Krzysztof, a dasz radę kompleksowo wyjaśnić Platform Engineering w pięć minut? Czemu nie? Podejmuję wyzwanie i lecimy z tematem. Dobra, czas start, a zaczniemy od definicji Platform Engineeringu. A jest to koncept, który stawia za zadanie uproszczenie życia zespołom deweloperskim i utrzymaniowym, tak by zamiast konfigurowania technicznych zabawek skupiali się na tym, co istotne, czyli na swojej aplikacji biznesowej. Brzmi dobrze. A jak konkretnie działa ten koncept? W Platform Engineeringu chodzi o to, by zespół platformowy zdejmował z zespołów aplikacyjnych konieczność przygotowania sobie środowiska i narzędzia dla delivery i utrzymania i zamiast tego świadczył je jako usługę. To jak wygląda taka usługa? W skrócie wygląda to tak, że przychodzi zespół aplikacyjny do zespołu platformy i mówi, że chce robić aplikację biznesową o takiej charakterystyce obciążenia i ruchu użytkowników, takim języku programowania, takim składem osobowym. Zespół platformy w kilkanaście minut dostarcza aż do produkcji środowisko dla tworzenia takiej aplikacji, a więc repozytorium kodu, repozytorium artefaktu i sekretów, środowisko, na której aplikacja będzie uruchamiana, cluster, namespace albo wirtualka, bazę danych, kolejki, ekspozycję A P I, narzędzia observability i narzędzia do deploymentu. A w takim idealnym kształcie to jest jeszcze demo aplikacja umieszczona w repozytorium tego zespołu i napisana w języku programowania, w którym ten zespół będzie pisał, deployowana przygotowanymi pipeline'ami C I C D na środowiska aż do produkcji włącznie, z podłączeniem do baz, kolejek czy repozytorium sekretów. Docelową sytuacją jest to, gdy w ramach platformy zbudujemy tak zwany Internal Developer Portal, czyli miejsce, w którym deweloperzy sami mogą się obsłużyć bez interakcji z zespołem platformy. A standardowa usługa dostarczenia środowiska do pracy czy nadania dostępów odbywa się w sposób w pełni automatyczny. Idea platformy jest taka, że zespół aplikacyjny może rozpocząć swoją pracę w ciągu kilku minut, a nie dni. A czas to pieniądz. Jak buduje się takie platformy? Osobiście lubię dzielić platformy na trzy warstwy logiczne. Najniżej są wszystkie narzędzia, które obsługują proces S D L C, a więc od repozytoriów poprzez bazy danych, kolejki, środowiska, klastry Kubernetesa, konfigurację sieciową, narzędzia C I C D, aż po narzędzia observability i to wszystko oczywiście zabezpieczone produkcyjnie. Technologicznie to możliwości tutaj jest aż nadto. To teraz taka mała dygresja. Wiele organizacji, mając sto procent pokrycia procesu S D L C tymi narzędziami, myśli, że ma platformę. Otóż nic bardziej mylnego, bo te narzędzia zostawione same sobie powodują u deweloperów jeszcze większy cognitive load, niż jakbyście mieli radzić sobie bez nich. A platforma to jest wtedy, gdy mamy dwie kolejne warstwy, a zamiast narzędzi mamy de facto usługę.
W samym środku mamy to, co odróżnia chaotyczny zbiór technologii od prawdziwej platformy. Znajdziemy tu skrypty do orkiestracji tworzenia lub modyfikacji zasobów w tej dolnej warstwie, tak aby usługa faktycznie była świadczona w te kilkanaście minut lub wręcz w sposób automatyczny. A najwyżej mamy to, co de facto jest najważniejsze, czyli interfejs dla programistów. Tutaj znajdziemy nasz internal developer portal jako U I dla usług lub coś prostszego, na przykład ticket w Jirze czy kanał w Teams, którym zespół aplikacyjny może w wystandaryzowany sposób zgłosić potrzebę zespołowi platformy. Czy da się kupić gotowca na taką platformę? No to zależy. Platformę powinno projektować się pod dojrzałość praktyki i wymagania zespołów aplikacyjnych. Jeżeli zespoły są dojrzałe, to platformy komercyjne takie jak od Red Hata czy od Lofta, to dadzą sobie radę. Tam trzeba jednak rozumieć komponenty, z których się korzysta, ale samo korzystanie jest ułatwione. Natomiast w zróżnicowanych organizacjach, tych bardzo dojrzałych albo tych bardzo niedojrzałych, niestety uważam, że nie istnieje produkt z półki, który będzie pasował, a niepasująca platforma wprowadzi jeszcze więcej tego cognitive load, który miała przecież zdejmować, a nie dodawać. Osobiście uważam, że organizacji, do których produkt z rynku będzie od tak pasował, nie ma wiele. A jak takie platformy zaprojektować, opisałem na blogu, link zostawiam w opisie. To kiedy opłaca się zbudować taką platformę? Widzę cztery takie główne przypadki, które sprowadzają się do jednego wspólnego mianownika, jakim jest skala organizacji. Organizacje, które mają kilkunastu deweloperów, prawdopodobnie obędą się bez platformy. Organizacje, które mają więcej, to pewnie coś w miejsce platformy już sobie stworzyły i zapewne jest teraz bottleneckiem bez jasno określonych ram działania. Pierwszy przypadek pasujący pod platformę to dużo zespołów deweloperskich lub utrzymaniowych, albo mnogość systemów, bo wtedy opłaca się wyciągnąć przed nawias narzędzia do ich budowy i utrzymania. Drugi to chęć budowy rozwiązań dedykowanych, trzeci to potrzeba skalowania I T, a czwarty, który często idzie w parze z trzecim, to środowisko multi-cloud dla aplikacji biznesowych. To teraz sprawdźmy, czy wyrobiłem się w czasie. Uff, tym razem się udało. Możecie pokazać ten materiał swoim menadżerom albo DevOpsom. Myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Dajcie znać, czy Wam się podobało i dzięki i do zobaczenia. Widzimy się następnym razem. Hej!